Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ABC Kostki, a w dzisiejszym filmie unboxing kostki 3x3 firmy Rubik's. A więc kostkę tą dostałem na urodziny, ale została ona kupiona bodajże w sklepie Gry Bez Prądu. Jest taki sklep, nazywa się w jednym z centrów handlowych w Gliwicach. No i ogólnie jest to kostka, którą dostałem na urodziny. Urodziny miałem niedawno. I robię teraz unboxing. Kostka ta właśnie bardzo mnie zaciekawiła. Mam pierwszy raz do czynienia z marką Rubik, jeżeli chodzi o kostki Rubika. To jest moja pierwsza kostka właśnie tej firmy, dlatego nie chciałbym sobie pudełka zniszczyć. O, jakoś się w miarę udało. Tu mamy kostkę, a tu mamy podstawkę. Tak. Dostajemy tutaj podstawkę firmy Rubik's. Piszę tu Rubik's Cube. I tak wygląda kostka. O, kostka jest w miarę ciężka. Zobaczymy wielkość. Ona ma standardowe 57 mm, gdyż to jest Shengshou Aurora, a ona ma 56. Więc jest ciężka, jest w miarę taka, wydaje się, jakby latał coś w środku i zobaczymy, jak się rusza. Zobaczymy budowę. O ile tu się da. Dobra, nie będę tego robił, zobaczę to w recenzji, ale kostka wydaje się być w miarę fajna, jeżeli chodzi o Rubik's, jeżeli chodzi o firmę Rubik's, gdyż wszyscy mówią, że tak te kostki są badziewne i że ogólnie się ciężko na nich układa, że nie są do speedcubingu, tylko to są takie kolekcjonerskie. No to skoro to są kolekcjonerskie, no to mi się przyda do kolekcji, tak? I sobie na niej ogrzeję palce, rozgrzeję. Kurczę, no nie da się jej wyciągnąć krawędzi, abym wam pokazał budowę. Dobra, w recenzji to pokażę, ale kostka porusza się no w miarę dobrze. Teraz zrobię dla was jedno bądź dwa ułożenia na czas. Dobrze, pomieszajmy sobie. Nie wiem, no kostka się zaczyna, wydaje się, na dość dobrą. Myślę, że jest to też kwestia wyrobienia.
O ja cię. Dobra. Czas 35:44. Dobra, drugiego ułożenia nie będę robił. Tą kostkę trzeba wyrobić. Jak na mój gust. I nie ma właśnie tutaj też naklejek, tylko są plastikowe płytki, które się trzymają dość dobrze. No i ogólnie kostka zaczyna się wydawać się bardzo dobrze. Dlatego spodziewajcie się recenzji. Tu mam kostkę, tak, podstawkę. O, kilka kostkę. Pudełko. Więc dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie.